Widzu, to mamy kolejny patent piętnaście kilogramów, koło jak w wagonie kolejowym. Masakra, z dwieście kilo, sto sześćdziesiąt obrotów. Co za mądry to wymyślił, to nie wiem. Wszystko idzie do przeróbki. Jeszcze wam nie powiem jakiej. Zobaczycie. No masakra. sto sześćdziesiąt obrotów, piętnaście kilogramów, siada. Silnik starego typu, konkretny. Roleczki ładne. sto osiemdziesiąt. Matrycka też piękna, poprawiona, ale niestety przy takich obrotach bez szans. Ktoś się zasugerował granulatorem. Mój pies Aslan. A to będziemy przerabiać. Nie wyobrażam sobie, jak te koło zdejmę. Z dwieście kilo waży. Wszystko już przygotowane. Będzie chodziło jak ta lala. Matrycka zrobiona, poprawiona, a wydajności nie ma i nie będzie. Chyba żeby ciągnikiem napędzał. Ale to też za duże obroty. Także to tak wygląda. Konkretny wał. Budowa jest zajebista. A mi się podoba. A ktoś nie pomyślał, że to nie da rady pracować. Hmm. Tak jeszcze sprawdzę, jak to się ma. A, ciekawie. Koło ma pięć centymetrów grubości po środku. Ach, kurwa. A pierdolę. Nie wiem, jak to się przyjdzie zdjąć. Grubość koła jak mój palec. Ja pierdziel. No nic. Będziemy walczyć. Silnik piętnastka. Teraz takie trzydzieści siedem robią. <laughs> Dobre. No ruleczki fajne. Matrycka też będzie zapie-, będzie robić robotę.
Zabieram się za mywanie koła. Głowica do góry i cięcie, przerabianie, składanie. Parę dni zejdzie i odjazd z koksem. No, to by było na tyle. Jak przy sobocie.